Oni mają swoją metodę budowania łodzi, mają swoją strukturę kulturową, mają również swój sposób ubierania się. Jedna belka waży przynajmniej 100 kg. Podobno raz na jakiś czas można gdzieś tutaj dostrzec delfina. Dzień dobry, za siódmą górą Stefan Czerniecki. Proszę Państwa, Iran to nie tylko góry, Iran to nie tylko pustynia, Iran to nie tylko meczety i zabytkowe miasta, to także położona na południu Zatoka Perska, a na niej niewielka, dosyć senna wyspa Keszm, na której właśnie się znajdujemy. Na tej wyspie jest masa atrakcji, wśród nich jedna dość interesująca rybacka osada, o której już za chwilę.
Miejscowość Laft to nie tylko zwykła rybacka wioska, ale także, a może nawet przede wszystkim, miejscowość, w której kultywowana jest kultura rodzimych rybaków. Oni mają swoją metodę budowania łodzi, mają swoją strukturę kulturową, mają również swój sposób ubierania się. W tej części Iranu kobiety noszą dość specyficzne nakrycia głowy. Nie tylko i wyłącznie takie zwykłe burki, jak w większości krajów arabskich, ale również dodatkowe osłony na oczy, co sprawia, że ich wygląd jest naprawdę tajemniczy, dość dziwny, dość egzotyczny. A poza tym wszystkim tutejsi rybacy, to już tak mówiąc półszeptem, półtajemniczo, trudnią się w pewnym półlegalnym, a właściwie nielegalnym procederze. Otóż nieopodal jest Jemen, Oman, Dubaj, Zjednoczone Emiraty Arabskie i właśnie korzystając z tej bliskości lokalizacji owych państw, rybacy po południu po cichu wypływają swoimi kutrami, swoimi statkami i wieczorem z czymś tajemniczym tutaj wracają. Lepiej wówczas nie robić zdjęć, nie robić ujęć, gdyż z tych kutrów, z tych statków wynoszą wieczorami dość dziwne paczki. Mówi się, że są w nich właśnie telewizory, są w nich sprzęty AGD, RTV. Cóż, my tego nie wiemy, mówimy tylko to, co słyszeliśmy od okolicznych mieszkańców. W każdym razie, patrząc po samochodach, jakie jeżdżą w owej miejscowości Laft, można nabrać pewności, że w tych wiadomościach jest naprawdę wiele prawdy, bo tutejsze Toyoty Hilux naprawdę są nierzadko spotykane.
A skoro to miejscowość rybacka, to nie mogło być inaczej. Nie mogło obyć się bez stoczni. Jak Państwo widzą, stocznia jest w takim stanie, mówiąc delikatnie, chybotliwym, a raczej już bliskim upadku. Natomiast jest coś innego. Wokół nas leżą takie mocno naostrzone belki. Jedna belka waży no, przynajmniej 100 kg i ma dość ostro zaostrzoną końcówkę. Cóż to jest? Drodzy Państwo, nic innego jak belki, które mają służyć do rozstawienia, rozłożenia rybackiej sieci w morzu. Taką belkę się po prostu wbija ostrzem w dno morza, a następnie na tej części pokrytej taką folią, a następnie już drewnianej, oplatamy sieć. Dzięki czemu, jak Państwo widzą za moimi plecami, tam daleko taka sieć może sobie spokojnie egzystować i łowić mieszkańcom Laft rybki. Proszę Państwa, a jeszcze na chwilkę wracając do tematu stoczni. Jak Państwo widzą, stocznia jednak po części działa. Słychać delikatny szum wiertarki, ale to, co jest największym ewenementem tego typu konstrukcji, jest to, że ona jest całkowicie, całkowicie z drewna. Nie wiem, czy gdzieś w Europie albo na świecie istnieją jeszcze stocznie, w których faktycznie konstruuje się statki tylko i wyłącznie z drewna. Wielka konstrukcja tylko i wyłącznie z drewna.
A jak wygląda łódź od środka? Ano właśnie w ten sposób. Jesteśmy w wnętrzu dopiero co budowanej łodzi. Dlatego muszę przekrzykiwać szum jazgot wiertarki. Proszę Państwa, widzimy jeszcze gdzieniegdzie ostre końcówki gwoździ. Widzimy cały trzon, całą konstrukcję łodzi. Mam takie osobiste wrażenie, że w tej chwili jestem w takiej łodzi a la troszkę wikingów, troszkę a la galera starożytnych Rzymian. To jest niesamowite, że tak wielka konstrukcja jest całkowicie z drewna i oczywiście gdzieniegdzie gwoździ. I to wszystko za kilka miesięcy będzie sobie dryfowało, pływało po perskiej zatoce. Na wyspie Keszm jest masa atrakcji. Oprócz miejscowości Laft jest również namorzynowy las, właściwie park, który ma nazwę Harra. Park polega na tym, że pływamy taką oto łódką po lasach namorzynowych, czyli takich lasach, które są ulokowane praktycznie pośród wód Zatoki Perskiej. I podziwiamy w tym czasie pelikany, podziwiamy czaple, podziwiamy wodne żółwie. Podobno raz na jakiś czas można gdzieś tutaj dostrzec delfina. Tak się uważnie rozglądamy, ale póki co na horyzoncie cisza. Tak czy siak, Państwo widzą, o właśnie też pokazuje przewodnik, że coś tutaj przynajmniej pływa. Nie wiemy co. Coś ucieka, coś przed czymś, mówiąc wprost, umyka. No nic, zniknęło. Może za parę naście albo parę minut znów się pokaże. Póki co jesteśmy w miarę cicho, ponieważ im bardziej będziemy dyskretni, im bardziej będziemy dawać mniej po sobie znać, że tu jesteśmy, tym większa szansa, że jakieś zwierzątko, jakiś ptaszek, jakaś może właśnie istota typu żółw czy delfin nam się pokaże. A tymczasem popatrzmy, jak wygląda irański las namorzynowy.
Oj, ślisko, ślisko. Schody prowadzące nad Zatoką Perską są dość takie gliniaste, pełne błota, pełne takich bardzo ostrych, kolczastych muszelek. Ale cóż, summa summarum nie udało nam się na naszym wodnym turze po parku Harar zobaczyć żadnego żółwia wodnego, żadnego delfina również nie widzieliśmy. Natomiast śmiem twierdzić, że wizyta w parku wodnym lasu namorzynowego Hara jest takim uroczym dodatkiem do całej wizyty na wyspie Keszm, do której Państwa tak dyskretnie, nienachalnie namawiam. Na wyspie Keszm jest wszystko pięknie, oprócz jednego małego, acz bardzo istotnego problemu. Tutaj nic nie jeździ. Jedyną szansą, aby przejechać z jednego końca wyspy na drugą jest, no właśnie, łapanie stopa. Pamiętajmy jednak, aby nie wyciągać kciuka, ponieważ w Iranie, mówiąc delikatnie, jest to bardzo nieprzyzwoite. A więc machamy po prostu ręką i czekamy, aż coś się zlituje. Albo idziemy.